Buongiorno. Jak widzicie, założyłem dzisiaj czarną koszulkę po to, aby odzwierciedliła to, jak się dzisiaj czuję. Choć delektuję się teraz wspaniałym śniadaniem z pysznym serem, z pyszną szynką i z pysznym pieczywem, to czeka mnie dzisiaj coś strasznego. Wybitny ser. Parmigiano duro. Choć delektuję się tym pysznym śniadaniem, to czeka mnie dzisiaj straszna rzecz. Nocleg w Niemczech. Przejazd przez Niemcy i nocleg w Niemczech. Także sami rozumiecie. Jestem teraz przy austriackiej granicy. Muszę przejechać Austrię. A potem, no cóż, jakoś do domu trzeba wrócić.
Kto pierwszy mrugnie teraz, radar czy ja? Wrogowie knują coś.
Jakoś Austria nigdy mi się nie kojarzyła zbyt pozytywnie. To pewnie za sprawą jej dwóch obywateli. Adolf i Józef przyczynili się do tego, że ich kraj stał się dość sławny. Pamiętajcie, by się zdrowo odżywiać w podróży.
Never leave, babe. I got slick mouth. You might want to roll with me.
Dojeżdżam właśnie do miejscowości Braunau am Inn i coś mi się przypomniało. I zaraz coś wam pokażę. Kurde, jestem w mieście Hitlera. Eksplorujemy właśnie miasto, w którym urodził się Adolf Hitler. To jest ten dom po prawo. A tak wygląda od tyłu. W ogóle czytałem o nim wiele artykułów, że miał być zburzony. Miał też być przerobiony na coś, chyba na komisariat. No ale jak widać, nic w ogóle z tym nie zrobiono i stoi pusty. Nie wiem, może im się tak bardzo podoba to miejsce, że nic z tym nie robią. Nie wiem. Słuchajcie, dostałem takiego wursta. Taki jest długi. Więc to będzie mój posiłek w Braunau. Pyszny wurst. Pyszny wurst. Jem obiad w domu Adolfa. Braunau jest na granicy z Niemcami. Zaraz wjeżdżam do Niemiec. Zjadłem obiad w domu Hitlera. Czas jechać do Niemiec. Polak jadący Mercedesem przez Braunau. Takie rzeczy to na pewno mu się w koszmarach nie śniły nawet. Urocza miejscowość. Ale nie tak urocza jak Kutas. Jest takie zdjęcie w internecie, na którym alianci przechodzą koło tego domu.
Jestem ciekaw, dlaczego to zostawili, a już w ogóle pomijam to, dlaczego to dalej stoi i tak sobie po prostu stoi, zamiast zrobić z tego miejsca jakiś użytek albo je kompletnie zburzyć i zrobić coś nowego. Już dwóch właścicieli starych Mercedesów mi pomachało, ale starego misia na sztuczny miodek nie nabiorą. To jednak są Niemcy. I znowu widzę Dunaj. Tym razem nazywa się Donau. Patrzcie. Jaka ładna panorama bawarska. Coś mi tu strasznie śmierdzi. I nie ma to nic wspólnego z krajem, w którym jestem. Naprawdę, coś jakby tu zdechło. Ale po tygodniu w podróży to wszystko możliwe. To jest pole namiotowe. Chciałbym ponarzekać, ale nie mam na co. Wkurwili mnie teraz. Nigdy, ale to przenigdy nie kupujcie klocków hamulcowych Boscha. Uczcie się na moich błędach.